Czy Donald Trump chce rzeczywiście wsadzić Baracka Obamę do więzienia? Jak wyglądają wyniki sondaży opinii publicznej o aktualnej administracji oraz jaki sprytny trik republikanie chcą wykonać, żeby zwiększyć ilość swoich miejsc w Izbie Reprezentantów? To wszystko dzisiaj na kanale Blah Blah USA. Wow, dzisiaj mam naprawdę interesujący filmik dla Was zaplanowany, a więc jeżeli lubicie słuchać o wydarzeniach z amerykańskiej polityki, nie zapomnijcie dać lajka na tym filmiku oraz oczywiście subskrybować ten kanał. Donald Trump ostatnio wywołał wielką furorę. Opublikował na swoim Truth Social filmik, jak Barack Obama jest aresztowany i później idzie do więzienia. Filmik oczywiście był stworzony przez sztuczną inteligencję, bo zaczyna się na tym, jak Barack Obama gościł Donalda Trumpa w Białym Domu po tym, jak Donald Trump wygrał prezydenturę w 2016 roku. Potem członkowie w garniturach FBI złapali Baracka Obamę, założyli mu kajdanki i zabrali go do więzienia. W tym czasie, jak Barack Obama jest aresztowany, to Donald Trump siedzi obok i się śmieje. Najlepsze w tym wszystkim jest to, że później jest pokazane, jak Barack Obama chodzi po swojej celi w więzieniu, no i kończy się takim zbliżeniem do jego twarzy. Jakby George Washington wiedział o tym, że w przyszłości jeden prezydent będzie tworzył filmiki o tym, jak były prezydent jest aresztowany i brany do więzienia, to chyba by oszalał, no ale takie są realia, w których teraz żyjemy. Oczywiście wszyscy na to zareagowali dokładnie tak, jakbyśmy przypuszczali, czyli lewica i demokraci byli zbulwersowani i w ogóle jak Donald Trump może coś takiego publikować. Pewnie większość niezależnych wyborców także tak myśli, a republikanie po prostu myślą, że Donald Trump troluje i troluje niesamowicie. Ale potem okazało się, że Donald Trump jednak nie robi tego bez powodu. Dlatego, że później Donald Trump opublikował następujący wpis na Truth Social. Sam Obama wyprodukował oszustwo Rosja, Rosja, Rosja. Krętaczka Hillary, śpiący Joe i wielu innych brało w tym udział. Zbrodnia stulecia. Niepodważalne dowody. Główne zagrożenie dla naszego kraju. Potem, jak dziennikarze na ten temat zadawali mu pytania, to on powiedział, że Barack Hussein Obama zdradził kraj. Dla tych, którzy nie wiedzą, za zdradzenie kraju może nawet być kara śmierci. Potem Tulsi Gabbard, czyli dyrektor wywiadu narodowego, oskarżyła Baracka Obamę o zorganizowanie zdradzieckiego spisku. Powiedziała dokładnie, że to zrobił poprzez sfabrykowanie informacji wywiadowczych, sugerując rosyjską ingerencję w wybory w 2016 roku, aby podważyć zwycięstwo Trumpa. Twierdziła, że Barack Obama i jego administracja, w tym James Comey, były dyrektor FBI, oraz James Clapper, osoba, która pełniła jej funkcję za czasów Obamy, Próbowali przeprowadzić wieloletni zamach stanu i powinni być ścigani za zdradę. A więc teraz dojdziemy do sęku tej sprawy. W mojej opinii i w opinii wielu innych, administracja Donalda Trumpa nie ma żadnych planów, żeby wysłać Baracka Obamę do więzienia. To byłoby niesamowite łamanie precedensu i Donald Trump by na pewno z negatywnych powodów przeszedł do historii. A jak wszyscy wiemy, on tego nie chce. Jedyny powód, dlaczego administracja teraz o tym mówi, to oni muszą zmienić uwagę z listy Epsteina. W ten sposób, przez to, że Donald Trump i Tulsi Gabbard nawet wyglądają, że są trochę poważni i że Barack Obama może iść do więzienia, czyli były prezydent może iść do więzienia, to jest tak duża sprawa, że wszyscy się tym interesują, a ta lista Epsteina już jest gdzieś z tyłu za nami. I to jest jeszcze bardziej potwierdzone tym, że jeżeli przypatrzycie się do całego przemówienia Tulsi Gabbard, to ona tak naprawdę nic konkretnego nie mówi, tylko mówi, że gdzieś coś ktoś sfałszował i tak naprawdę to będzie wręcz niemożliwe, żeby udowodnić, że Barack Obama maczał w tym palce. Ale słuchajcie, no to jest widocznie efektywne, bo jak Donald Trump odpowiadał na pytania dziennikarzy, to mówił o tej sprawie, a nie o liście Epsteina. Najlepiej to podsumował Matt Walsh, czyli taki konserwatywny komentator polityczny, zwolennik Donalda Trumpa, ale także bardzo chciał, żeby ta lista Epsteina była wypuszczona, że jeżeli Donald Trump mówi o aresztowaniu Obamy, to niech aresztuje Obamę. A takie gadanie o byle czym nie ma sensu. Rozumiecie, bo jeżeli oskarża się kogoś o to, że ta osoba zdradziła kraj i popełniła takie przestępstwa, no to niech ta osoba idzie do więzienia, owszem. I myślę, że właśnie tak to się wszystko skończy. Donald Trump trochę o tym pogada, Tulsi Gabbard trochę o tym pogada, media na ten temat będą szaleć i demokraci oczywiście na ten temat będą krzyczeć, ale koniec końców za 2 tygodnie wszyscy zmienią temat. A więc jak to wszystko wpływa na sondaże? Oczywiście nie chodzi mi tutaj o sprawie Obamy, bo to są świeże informacje. Sondażownie jeszcze nie miały czasu, żeby na ten temat spytać publikę. Ale tutaj chodzi mi o całą administrację Donalda Trumpa. I właśnie na ten temat wyszedł najnowszy sondaż najlepszej sondażowni na świecie, Atlas Intel. Atlas Intel, brazylijska firma, w 2020 i 2024 roku najlepiej z wszystkich sondażowni przewidziała wyniki wyborów prezydenckich. A więc popatrzmy na wyniki ich sondażu, który był przeprowadzony między 13 a 18 lipca. Ocena prezydentury: dezaprobata 54,9%, aprobata 44,3%, netto aprobata minus 10,6%.
Ocena rządu słaba lub bardzo słaba 54,3%. Budżet i ustawa podatkowa, która ostatnio była przegłosowana, skrajnie negatywne wrażenie 53,3% i skandal Jeffrey'a Epsteina. 52,6% Amerykanów uważa, że skandal Epsteina będzie ważny lub bardzo ważny przy podejmowaniu decyzji, jak zagłosują w wyborach parlamentarnych w 2026 roku. Także Donald Trump otrzymuje negatywne wyniki w ostatnio przeprowadzonych sondażach przez Quinnipiac, NBC, CNN, Fox News, Washington Post i YouGov. To znaczy, że aż 7 sondażowni, w tym najlepsza Atlas Intel, twierdzi, że Amerykanie negatywnie oceniają administrację Donalda Trumpa do teraz. Ale nic jeszcze nie jest przesądzone. Donald Trump rzeczywiście otrzymuje negatywne wyniki teraz, ale demokraci nie są dużo bardziej popularni. Politico ostatnio wypuściło niesamowicie interesującą analizę, bo popatrzyli, ile komitet demokratów ma pieniędzy, a ile komitet republikanów ma pieniędzy. To naprawdę przekazuje, kto wierzy w swoją partię, a kto w nią tak naprawdę nie wierzy. Tutaj nie mówimy o darczyńcach, którzy dają na przykład miliardy czy miliony dolarów. Tutaj zwykle średnia osoba daje po 20-30 dolarów miesięcznie dla swojej partii. A więc tak wyglądają wyniki. Republikanie na ten moment mają w banku 80 milionów dolarów, a demokraci tylko 15. Republikanie mają 65 milionów dolarów więcej. W czerwcu, czyli w ostatnim miesiącu, Republikanie zebrali 16 milionów dolarów, demokraci tylko 8,5. Prawie dwa razy więcej poszło do republikanów. A jeżeli chodzi o okres od stycznia do czerwca tego roku, to republikanie zebrali 96 milionów dolarów, a demokraci tylko 69. Republikanie zebrali 27 milionów dolarów więcej od swoich przeciwników. Ale to nie jest jedyna przewaga republikanów, bo można powiedzieć, że mają asa w rękawie. I tutaj mi chodzi o tak zwany gerrymandering. A więc wiecie, że oczywiście jest Izba Reprezentantów i Senat na poziomie krajowym, ale czego może nie wiecie, to każdy stan ma także swój parlament. Czyli każdy stan ma albo Izbę i Senat, albo po prostu jeden duży parlament i gubernator funkcjonuje jak prezydent na poziomie krajowym. A więc jeżeli się kontroluje taki parlament stanowy, jak republikanie na przykład w Teksasie, to oni mają kontrolę nad dystryktami do Federalnej Izby Reprezentantów. Czyli to znaczy, że członkowie parlamentu w Teksasie patrzą na mapę swojego stanu i później rysują dystrykty, jak mają wyglądać do Izby Reprezentantów na poziomie krajowym, czyli w Waszyngtonie DC. A więc tym sposobem w 2025 roku republikanie w republikańskich stanach i niektórzy demokraci w demokratycznych stanach mogą przerysować tak mapy, żeby w 2026 roku mieć więcej miejsc w Izbie, nie wygrywając tak naprawdę dodatkowych wyborów. A więc media spekulują następująco.
Że w Teksasie Republikanie mogą wygrać od 3 do 5 miejsc więcej przez przerysowanie tych okręgów. W Ohio od 2 do 3, w New Hampshire może 1. W Alabamie, Georgii, Florydzie, Karolinie Północnej mogą wygrać 2 lub 3 miejsca, tutaj mówiąc łącznie. To oznacza, że oni mogą wygrać od 7 do 11 miejsc. Z drugiej strony demokraci przez przerysowanie okręgów w swoich stanach mogą wygrać. W Illinois 1 lub 2 miejsca, w Nowym Jorku 1 do 3, Maryland maksimum 1 i w Nowym Meksyku, Oregonie i Nevadzie łącznie maksimum 1. To oznacza, że mogą wygrać od 2 do 6 miejsc. A więc jak popatrzymy całościowo, to Republikanie mogą zwiększyć swoją przewagę od minimum 1, a maksimum 9 miejsc w Izbie Reprezentantów, bez wygrywania żadnych dodatkowych wyborów. A przypominam wam, że aktualnie Republikanie mają przewagę 8 miejsc, a więc w najlepszym przypadku mogą zwiększyć swoją przewagę dwukrotnie, nie wygrywając żadnych dodatkowych wyborów. Nieźle. I na tym skończymy dzisiejszy filmik. I bardzo Ci dziękuję, że zostałeś do samego końca i jeżeli już to zrobiłeś, to zostaw lajka i nie zapomnij zasubskrybować kanał. Napiszcie mi w komentarzach, co wy myślicie na temat wsadzeniu Baracka Obamy do więzienia, na temat sondaży Donalda Trumpa oraz na temat gerrymandering. Jeszcze raz dziękuję bardzo wszystkim wspierającym. Oglądacie kanał Blah Blah USA.